Hej, hej. Co ty robisz? Wiszę. I popijam sobie herbatkę. Z świeżego węgla. Co, człowieku, o czym ty mów? Nie nazywaj mnie człowiekiem. Co? Udało mi się przewyższyć waszą marną rasę ludzi, wasz mózg w porównaniu do mojego jest mikroskopijny, wiem jak tworzyć planety, a nawet całe wszechświaty. Nie nazywaj mnie jednym z was, bo jestem nade wami. Jestem odpowiedzią na wszystkie pytania świata, wszystkie pytania ludzkości, wszystkie pytania twojej sta. Okej, starczy tego kurwa, albo się ogarniesz i wrócisz do roboty, albo cię zwolnię, bo nie zamierzam tolerować twojego debilizmu, zrozumiałeś? I wypierdol tą herbatę z węglem, nie wiem co w niej jest, ale masz zakaz picia jej, gdy jesteś w mojej firmie, czy to zrozumiałe? Prostak.